Dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Wiem, była trochę przerwa, ale to wszystko dlatego, że mam bardzo dużo nauki, nie mam kiedy nagrywać tak naprawdę. Ale teraz znalazłam czas, żeby nagrać takiego vloga. Pewnie będzie z 2 dni, bo chcę z Wami nagrać. Z Wami nagrać. Widać, że się odzwyczaiłam od nagrywania i do mówienia do Was. Chcę z Wami udekorować mój pokój na Halloween. Zaczynamy już dekorować pokój na Halloween. Pamiętam, że w tamtym roku miałam taką fajną pajęczynę, ale jeszcze nie wiem, gdzie ją w tym roku powieszę, bo mam w ogóle inaczej meble. Zobaczcie, nawet teraz robię plakat na historię. Ja wiem, że to nie wygląda jakoś super mega, ale ja i mój talent artystyczny, może właśnie jego brak, <laughs> to tak to wygląda. Tutaj jeszcze właśnie chcę przykleić białą kartkę i czerwoną. Wiecie, że Polska, flaga Polski. No bo właśnie za niedługo jest 11 listopada i mieliśmy zrobić taki plakat. Ale muszę Wam pokazać, że w końcu mam lampki na mojej toaletce. Tak, w końcu, <laughs> tak mówię, no bo odpadły mi no już w sumie dosyć dawno. Zamówiłam je jakoś ostatnio, przyszły i przykleiłam je razem z moim chłopakiem. Pomógł mi. Trochę się podenerwowaliśmy <laughs> razem do tej lampki. Było to ciężkie, no wiecie, żeby to przykleić równo i w ogóle, no to naprawdę trochę nam to zajęło, ale już wam pokazuję, jak fajnie świecą. Proszę bardzo, tutaj włączamy. Mamy takie, to jest jednak takie chyba standardowe światełko do toaletki. Mamy jeszcze takie ciepłe i takie jasne. A te są najjaśniejsze, te mi się <laughs> najbardziej podobają. Oczywiście możemy sobie tutaj jakby zmniejszyć tą jasność. No ale ja miałam na maksa. No. I są super. Sobie tutaj mam przedłużacz, bo ogólnie przedłużacz miałam tam po drugiej stronie, ale sobie <laughs> przełożyłam tutaj.
I tak, i mam, żeby też było właśnie blisko. No i tak to wygląda. Ale zobaczcie, jakie etui sobie kupiłam. Takie halloweenowe. Jezu, no cudowne. Ja nigdy nie miałam. <laughs> Nigdy nie miałam, jak to brzmi, ale ja mam bardzo dużo etui na telefon. Jakaś mania, nie wiem, na te etui. No i halloweenowego nigdy nie miałam. No i sobie zamówiłam, wiadomo, nie? Mam też świąteczne, no ale teraz Halloween. Taki duszek z takim kotkiem. No czy to nie jest słodkie? Tragiczna pogoda, moi drodzy. W ogóle jest drugi dzień. Dzisiaj dekorujemy mój pokój na Halloween, bo jest jutro. Jutro mamy Halloween i razem przygotujemy mój pokój. Wyjęłam z mojej szafy wszystko, co jest halloweenowe. Tutaj w ogóle to są tatuaże. Tutaj mam taką maskę, ja już ją dosyć długo mam. Miałam może ją chyba raz założone, nie wiem. Tutaj mamy, zobaczcie, takie tatuaże, niby jako rany takie. Widzimy. Dalej co tutaj mamy, to jest taki pająk, on się świeci. Taką dynkę. Ona daje właśnie taki fajny cień. Takiej dyni. Zobaczcie jeszcze, co mi zostało z zeszłego roku. Takie czerwone soczewki. Sztuczna krew i zęby wampira. <laughs> I takie balony mam, bo ogólnie Halloween będzie u mnie w domu. No i chciałam nadmuchać, żeby też właśnie zrobić jakiś taki klimat. Ja nie wiem, czy tam jest coś jakby narysowane na nim. Za chwilę sprawdzimy, za chwilę to otworzę. Dalej mam takie dynki. Zamówiłam w tym roku takie 4 małe dynki. Taki duch też świeci. Tutaj mam taką dynkę. Tu mamy te lampeczki takie. Czekajcie. Podpalę je, bo one ładnie świecą. W ogóle dają taki, o, bardzo fajny klimat w ogóle wieczorem. Często siedziałam do nich po prostu sobie wieczorkiem i naprawdę bardzo fajny klimat. No i tutaj mam tą moją pajęczynkę. No i w ogóle też były takie małe pajączki. Najlepsze jest to, że moje pieski w zeszłym roku na nią szczekały. <laughs> Zobaczcie sami.
Rozmawiałam z moim chłopakiem, gdzie dać właśnie tą pajęczynkę. Tak mówiłam, że no nie wiem, że może tutaj na drzwiach czy coś. No i on mi dał pomysł, że fajnie by to wyglądało, jakby ta pajęczynka tak tutaj, wiecie, tak jakby ona zwisała sobie. Ja powiedziałam, ty, no nie, to by było super. No i myślę, że to będzie naprawdę fajnie wyglądać, więc tą pajęczynkę tak sobie zrobimy. W ogóle zobaczcie, <laughs> to są takie dwa pająki i jak ja wyciągałam już tą pajęczynkę z tej folii, to ja tak wyczułam tego jednego pająka, a ja zapomniałam o nich i ja tak się wystraszyłam, tak wzięłam szybko rękę. Naprawdę, to było niezłe, ale no powiem Wam, że zrobiłam tą pajęczynkę właśnie tak u góry tam na lustrze. No po prostu <laughs> nie widzę lepszej opcji, serio. Tak to wygląda. Ogólnie tutaj jeszcze tak trochę poprawię. Ale spoko chyba na tym lustrze to tak jak zwisa. Wydaje mi się, że spoczko. Już widzieliście, ładnie Wam nagrałam, jak wygląda mój parapet i właśnie ta dynka się tak ładnie odbija na ścianie. I ogólnie <laughs> mam jeszcze takiego pajączka i mam właśnie taką dynkę. Nie wiem, co z nimi zrobić, może ja jakby tak tutaj położę, nie wiem, albo może tutaj właśnie tak na półkę, albo wiecie co, może jak tak już właśnie ten parapet tak tutaj robię, może tutaj będzie ta dynka, a z tej strony będzie ten pająk. I po prostu tak fajnie <laughs> sobie urządzimy mój parapet. Myślę, że to też by było spoczko. No. <laughs> Nie, myślę, że to naprawdę mega fajnie wygląda. Za chwilę wam pokażę efekt końcowy. No i kochani, jutro wam jeszcze nagram kolejną część. No po prostu jutro wam już nagram, jak będę... Czekajcie, tylko to otworzę. Jak będę dmuchać te balony i zobaczcie, bo powiedziałam wam, że sprawdzę, czy te balony mają coś tam na sobie i mają. <laughs> Matko. Nie, no ekstra.
Już się ogarnęłam do spanka i sobie włączyłam te dynki i tak tutaj świecą. Powiem wam, że tutaj taki fajny klimacik. No, naprawdę. <laughs> Widać, że jest po Halloween? <laughs> O matko, moi drodzy, mamy już 1 listopada. Nie dmuchaliśmy wczoraj jednak tych balonów. Nie mieliśmy czasu tak naprawdę, słuchajcie. Wczoraj jeszcze przyjechała do mnie ta moja młodsza kuzynka Oliwka, możecie ją kojarzyć z wcześniejszych vlogów. I właśnie też był u mnie mój chłopak. Wzięliśmy Oliwkę, chodziliśmy właśnie po domach. Była bardzo szczęśliwa. Mieliśmy tyle cukierków. O matko, naprawdę szok. Ona była taka szczęśliwa, więc poszliśmy z nią. I tak, i co? I jak widzieliście, zrobiliśmy babeczki halloweenowe z polewą pomarańczową. Nie nagrałam, <laughs> za co byłam przebrana, moi drodzy, to po prostu masakra. Ale nie wiedziałam w ogóle, w co się przebrać w tym roku, więc uznałam, dobra, trudno, ubiorę się na czarno. Pomaluję się jakby tak normalnie, tylko usta sobie zrobię czerwone. Przypomniało mi się, że mam opaskę, wiecie, z takimi rogami, że diabeł. No i się przebrałam <laughs> za diabła. Nie wiedziałam, to po prostu improwizacja była. Ale bardzo mi się podobało to Halloween. Naprawdę bardzo fajnie je spędziliśmy. I tak, moi drodzy, tak minęło to Halloween, że nawet zapomniałam wam pokazać, jak byłam ubrana w ogóle. <laughs> Mniejsza z tym. Mam nadzieję, że wam też fajnie minęło Halloween. Możecie mi napisać w komentarzach, co robiliście. Jestem bardzo ciekawa i mogę sobie poczytać z ciekawością. Już umyłam sobie włoski, wysuszyłam i moi drodzy, czas zakończyć tego vloga. Zostawiajcie łapeczki w górę i koniecznie dajcie suba. Pa, pa, do następnego vloga.